Cześć, z tej strony Skynert i witam w kolejnym vlogu. Wybaczcie takie dziwaczne ustawienie kamery, ale teraz dopiero to zauważyłem. Zmieniałem kartę graficzną i widocznie wszystko się poprzestawiało. Zmieniałem, pewnie spytajcie, to i tak wam powiem, zmieniałem z leciwego GeForce'a G T czterysta czterdzieści na G T X siedemset sześćdziesiąt P. Hmm. Powiem wam, że różnica w jakości, płynności jest wręcz zarąbista. Ja sobie nawet pobiorę specjalnie Far Cry'a trójkę, żeby ją odpalić i zobaczyć. Na ultra, no może nie na ultra, nie mam może jakiegoś super procesora, ale w sumie powinno pójść i odpalić. Chciałbym po prostu zobaczyć różnice graficzne, między innymi w Assassinie czwórce, którego będę wam w końcu nagrać i pokazać, e, ale tylko i wyłącznie jako long shorta, czyli pojedynczy krótki odcinek z gry. Nie będę jej przechodził jeszcze raz, mowy nie ma, dość się wymęczyłem z tą grą, ale jakoś udało mi się przejść. To jest właśnie ciekawe. E, gra wybitnie zręcznościowa, a grało mi się w nią dziwnie wybornie i przyjemnie. Przeszedłem wszystkie części z wyjątkiem trójki, <clears throat> którą mam, ale niestety nie wciągnęła mnie ani trochę. <clears throat> Przepraszam, coś mnie... <clears throat> Coś mi tam... Nie wciągnęła mnie trójeczka ani trochę klimat amerykańskiej wojny domowej w ogóle mnie, czy amerykańskiej wojny nie podobość raczej, przepraszam bardzo. E, w ogóle mnie ten klimat nie, nie rusza, nie wciąga, ani trochę. Nie wiem czemu. Może to po prostu nie moje czasy.
Z kolei, z kolei czwórka to już bardzo mi się podobała, wręcz jest to moja ulubiona część. To już nie jest typowy Assassin's Creed, to bardziej gra akcji w pirackich klimatach. Najbardziej z całej gry właśnie lubiłem to, tę możliwość popływania sobie po wielkim, otwartym świecie i po prostu zatopienie wszystkiego, czy się rusza, pływa i tak dalej. To jest w sumie najlepszy element tej gry, coś czego brakowało w części trzeciej. Hmm. No, co jeszcze? Mogę też w końcu uruchomić X Rebirth i może hmm, może do tej gry sobie wrócimy. Ona w końcu działa mi jak powinna i będę musiał przeczytać ostatnie listy zmian, czy jeszcze występują problemy z tą grą, ale ponoć jest już grywalna i da się w nią grać. Jeśli tak, to wam nagram y, jakiś odcinek. Może zaczniemy od nowa, może nie. Hmm. To jeszcze zobaczymy. Co do nagrania odcinka jakiegoś tematycznego z gry, niestety, ale trochę sobie na to jeszcze poczekamy, gdyż Adasiowi padł dysk twardy w pompie i jak wiadomo, bez dysku twardego nie da się nagrywać. Ja dzisiaj jeszcze dostanę intro mm, albo do, albo do niespodzianki, albo do Star Treka online, mhm. Którego będziemy sobie grać. I co? I to tyle, jeśli chodzi o ogłoszenia. Jeśli macie jakieś tematy, pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Ja bym jeszcze mógł po, posiedzieć i, i powalać z wami sobie, ale niestety coś mnie bierze i utrudnia robotę dzisiaj wyjątkowo. Także niestety, ale muszę włączyć się w ogóle vloga, a jeszcze chciałem coś ciekawego powiedzieć. Także powiem to jutro. Wy dostaniecie jeszcze dzisiaj drugi odcinek Warbanda. E, o, napiszcie mi w komentarzach, co jutro byście chcieli dostać. Mam tu na myśli grę, bo jutro pewnie gdzieś pójdę z racji niedzieli na jakiś spacer, więc chcę coś nabrać na zapas i wam to jeszcze wrzucić. Także napiszcie. Mm. Sami widzicie, coś mnie... Mm. Także dzięki, trzymajcie się. Hej!